Witajcie, dzisiaj zabieram Was na stok narciarski Arena Ski Arena Karlov do Czech. Oddalony jest o około siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów od polskiej granicy, dokładnie około dziewięćdziesiąt kilometrów od Raciborza. Jedziemy, zobaczycie, jest to naprawdę dużo stoków narciarskich, dużo wyciągów. Jeździmy na, jedziemy na wieczorne jeżdżenie, więc zobaczycie, jak stok ten wygląda w nocy, jak jest przygotowany. No więc oglądajcie dalej, do zobaczenia na stoku.
Tam z lewej jest.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
No jesteśmy już na miejscu, jak widzicie, Ski Arena Karlov za mną. Tu u góry są stoki narciarskie, restauracja, zaraz się będziemy udawać. Tutaj zaraz pod stokiem jest parking, spokojnie można zaparkować. Na razie miejsc parkingowych jest dużo, ale jak widać się zjeżdżają ludzie, bo od osiemnastej zaczyna się wieczorne jeżdżenie. Teraz była przerwa na ratrakowanie. Idziemy w kierunku, bieramy narty, jedziemy w kierunku stoku. Jak widzicie, jesteśmy tutaj przy stoku. Teraz jest dosyć sporo do jeżdżenia. Wszystkie zjazdy są na jednym karnecie. No zobaczymy, co będzie czynne, bo chyba nie dzisiaj nie wszystkie stoki są czynne. Z tego co widać na kropkach jest oznaczone, która trasa jest czynna, która nie. Ale to nie będę teraz analizował. Zobaczymy, jak dojdziemy do góry, jakie są warunki. Na bieżąco będę Wam nagrywał z każdej trasy zjazd. Tutaj widzicie szkołka, kasa numer jeden, kasa numer dwa, numer trzy, a tu możecie wypożyczyć sprzęt narciarski. U góry znajduje się restauracja. Jak widzicie, jesteśmy tutaj na piętrze, na dole jest ten parking. Wejście na wieczorne jeżdżenie pięćset koron. Tu jest wyciąg krzesełkowy jeden. Tutaj jest drugi, warunki są idealne. Prawie metr śniegu, sypki, lekki mrozik. Rewelacja. Na razie kolejek też nie ma, więc powinniśmy spokojnie pozjeżdżać. Powoli ruszamy. Dzisiaj jestem bez mojego młodego, więc troszkę więcej będzie szło polatać. To widzimy się na górze.
Raz, na stoku trzeba podjechać kawałek. Tamten wyciąg chyba też działa. Czy nie?
Teraz z wyciągu zjechaliśmy drugą trasą w prawo, czyli skręciliśmy w prawo z głównego wyciągu i drugą trasą właśnie skręciliśmy na szerszy. Pierwszą trasą skręciliśmy, teraz jechaliśmy naokoło, łagodniejszą trasą, która jest czynna, ale widzicie, stok szeroki, ludzi mało, można sobie fajnie podjeżdżać bez presji, bez strachu, że ktoś nas jedzie. Widzicie, łagodny, fajny, szeroki stok. Jak ktoś się chce pobawić na nartach, to tutaj się idzie bawić fajnie. Tutaj troszkę łagodniej. Zaraz dojeżdżamy do stacji dolnej. Fajnie stacja dolna jest zrobiona, bo jest w takim domku się rusza. Ja się tu zatrzymię. Poczekam na znajomego. O, gdzieś tam szorszuję. O, jedzie. Więc jedziemy dalej. Pomachaj do kamery! No i tu widzicie, zjeżdża ta pierwsza trasa, która jedzie pod wyciągiem. Chyba nie, pod wyciągiem jedzie tam jeszcze jedna. Więc jeszcze jedna w międzyczasie będzie. Na dole jest dolna stacja. A nie można zjeżdżać, śnieg jest fajny, sypki, dosłownie można latać. Rewelacja, warunki, powiem wam, fajnie zmrożony. Dużo śniegu, super, warunki idealne. Idzie się bawić. Jak widzicie, ludzi już przybywa. Tu jest domek, z którego się rusza, taka hala. Bramki mają bardzo fajne czytniki, tylko zbliżając się, od razu się otwierają, nie trzeba czytnika przykładać. Mam go w lewej kieszeni. Zbliżam się. O, już się otworzyło. Tu jest ten domek, do którego wjeżdżamy i w nim się siada na wyciąg. Jak na razie, jak widać, idzie płynnie, nie musimy długo w kolejkach stać. Mamy już chyba trzeci zjazd zrobiony, drugi i idzie to wszystko fajnie. Tutaj jest zegarek, możecie zobaczyć, do której jest czynny stok. Czynny stok jest do dwudziestej pierwszej, a tu możecie na godzinę popatrzeć, żeby zegarka swojego nie wyciągać. Tu przez bramki się przechodzi i siada się na wyciągu właśnie krzesełkowym. Jak widzicie, jesteśmy na górnej stacji, za mną widać ten wyciąg. Fajnie, bo on bardzo mocno zwalnia na końcu i nawet osoby początkujące spokojnie zjadą. Dosłownie można zejść z tego wyciągu, bo tak powolutku. Górka przy zjeździe, tak jak widzicie, też jest łagodna, więc nie ma tak jak na Nowej Sadzie, że od razu był taki ostry zjazd. Teraz kierujemy się na inną trasę, będziemy jechać troszeczkę ostrzejszą. Eee, Czyli nie jedziemy tam w lewą stronę, tam gdzie był wyciąg. Nie jedziemy, nie jedziemy tam gdzie wyciąg idzie tam całkiem ostrą, ale jedziemy tutaj na dół. Przed chwilą zjechaliśmy tutaj, jechaliśmy w lewo, tu gdzie widzicie, i tam kolejno zjeżdżaliśmy w prawo. Nie wiem jak te trasy się naznaczają na mapie, tam mamy mapę, może potem wam pokażę, które są numeracje. Ale teraz właśnie od tego wyciągu górnego jedziemy tutaj na dół. Postaram się wam tą trasę nagrać. A tu też macie taki domek właśnie drewniany, fajnie zrobiony, stylowy. Stąd ruszamy. Więc lecimy na dół. To ruszamy prosto w dół. Nie wiem jakie znaczenie jest tej trasy. Tu zobaczcie, też taki jest tor saneczkowy zrobiony. Przypuszczam, że w lato on działa. Też są zjazdy między stokami, jak popatrzycie, są takie jakby tory ee, z przeszkodami. Jakby takim wąskim, może potem się uda nią przejechać. Taki wąski tor jest z różnymi różnymi pochylaniami i takim wąziutkim torem między, między właśnie jednym stokiem a drugim można przejeżdżać, łączyć się. No i widzicie, tu jest zaraz restauracja. Postaram się troszkę przyspieszyć. Kolega tutaj jedzie. Ja go wyprzedzę, żeby wam tą restaurację pokazać. O, tu jak widzicie jest restauracja, w połowie stoku można sobie zjechać. E, tu też są takie właśnie, jak widzicie, hopki, po których na nartach czy na desce można sobie poskakać. Tu jest restauracja, coś ciepłego można zjeść, pobawić się, a my jedziemy na dół. To ten zjazd i potem możemy stanąć na chwilę, coś napić się ciepłego. No i lecimy, patrzcie, jaki fajny, pusty stok, szeroki. Dosłownie można tutaj latać. No i przedtem wyjechaliśmy tutaj z tej lewej strony. Tu, jak gdzie widzicie. Przedtem wyjechaliśmy tutaj, stamtąd. Teraz wyjechaliśmy stąd. No i łączyć to właśnie tam przy tym domku na dole. Dobra, ja lecę dalej jeździć. Postaram nagrać wam kolejne trasy, które tutaj są, ale jest super. Warunki rewelacyjne. No jesteśmy przy restauracji. Jesteśmy przy restauracji. Tu mamy tę trasę, którą wam pierwszą nagrywałem. Tu jest ta druga. A my wchodzimy się na chwilę ogrzać do środka.
Jesteśmy w środku, jak widzicie, można tutaj się napić drinka, coli, kofoli, czego chcecie. Tu jest kominek, można się przy nim ogrzać. Ławeczki, stoliczki, usiąść naokoło. Jest gustownie, jest elegancko. My siedzimy tutaj przy, przy widoku na stok, będziemy patrzeć widoku na stok narciarski. Nie byłem sobą, jakbym nawet kibelka nie nagrał. Jak widzicie, też w takim drewnianym stylu. Wszystko tutaj wyłożone deskami. Fajnie, stylowo. A my idziemy dalej się ogrzać i zaraz idziemy dalej. Teraz Was zabieram na tą najsłabszą trasę. Jedziemy naokoło, to jest najłagodniejsze. Zobaczycie, jak to tam wygląda. To jedziemy! Naokoło, nie? No i jechaliśmy potem tutaj, teraz kręcimy tutaj w tą stronę. I tu jak widzicie jest łagodnie, można się pobawić. No i to jest ta trasa, którą wam zaraz na początku nagrałem. Jak widzicie, tu idzie wyciąg ten drugi u góry, on troszeczkę wyżej jedzie. Tutaj przedtem zjeżdżaliśmy, teraz jedziemy dalej prosto. Czyli tam o, tam widzicie jest u góry wyciąg, tam kończy się. Tu jechaliśmy, a teraz jedziemy, jedziemy dalej. Tu jak widzicie idzie dalej trasa, można naokoło wszystkich tras przejechać. E, te trasy, które wam mówiłem w lewo od wyciągu, teraz są zamknięte, dlatego że tam nie ma oświetlenia. Więc jak przyjedziecie w dzień, to spokojnie tam możecie jeździć. Tu chyba też była kiedyś trasa w prawo, ale też chyba jest nieoświetlona, dlatego też tutaj nie ma zjazdu, ale pamiętam kiedyś też takie schodki były porobione. No jedziemy dalej tutaj, naokoło, łagodnie, przenosząc środek z prawej na lewą stronę, z kanty na kantę. Jak widzicie, lekki zakręt. Lecimy sobie w prawo. Poczekam na znajomego, bo gdzieś został z tyłu. O, jedzie właśnie, dojeżdża do nas. Widzicie go tutaj swobodnie, możecie sobie jechać bez stresu, stok jest łagodny, więc można się uczyć, balansować sobie ciałem fajnie. I ruszamy dalej. Tu też jak widać są jakieś skocznie porobione po prawej, jakieś mostki. Przypuszczam, że teraz nie oświetlone, ale w dzień będzie szło sobie pojeździć fajnie, poskakać.
Jak widzicie, maszynki do naśnieżania przygotowane. Myślę, że cały czas tutaj naśnieżają, żeby te warunki były super. Tu jest drugi wyciąg właśnie, o którym mówiłem przed chwilą. To tutaj właśnie z lewej strony jest zaczyna. Nie musicie jechać do tego domku, w którym my przedtem byliśmy, tylko możecie sobie stąd właśnie tym drugim wyciągiem wjechać i zjechać właśnie tą drugą trasą. Tam została i stąd przedtem zjeżdżaliśmy. Stąd? Chyba stąd. Albo nie, stąd. Stąd zjeżdżaliśmy przed chwilą. To jeszcze jedna trasa gdzieś pomiędzy jest, którą ominęliśmy. Musimy ją znaleźć. Żółwik? Teraz jedziemy jeszcze tym wyciągiem, który byliśmy przed chwilą. A zaraz podjedziemy, pokażę wam, jak wygląda ten drugi wyciąg. Tu widzicie, jest ten tor saneczkowy, aż na sam dół. Więc tam całkiem z góry na dół, takim torem saneczkowym można sobie zjechać w lato. Teraz to jest wiadomo nie, nieczynny. Śnieg fajny, sypki. Fajnie się lata. Pomale, zwolnij. Jak widzicie, kolejek nie ma. Teraz dojeżdżamy już od razu bezpośrednio do wyciągu. Cenowo z tego co sprawdziłem, to jest taniej około nawet dwadzieścia złotych w porównaniu do naszych stoków w Wiśle. E, mimo że jest więcej tras fajnie przygotowanych, to tu jest taniej, jak widzicie. Tak jak wam obiecałem, teraz kręcimy, nie jedziemy na ten drugi wyciąg, tylko kręcimy tutaj. Tu jak widzicie też jakiś budynek chyba z restauracją, ale jest nieczynny. Pamiętam, że kiedyś siedzieliśmy tutaj na pizzy. Nie wiem, czy to dalej jest czynne, czy nie, ale to było parę lat temu. Teraz dojeżdżamy do tego wyciągu, który jest drugi. Jak widzicie, tutaj nie ma takiego domku, od razu się podjeżdża pod bramki, też nie ma kolejek. Jak widzicie, sześciolatki mają za darmo. Mogą taką tutaj barierką sobie przejeżdżać. Mówiłem wam, że jeszcze jedna trasa jest. Tam jechaliśmy przedtem. Tu byliśmy w tej restauracji. A teraz jedziemy, przejechaliśmy na w prawo, ale jedziemy z lewej strony restauracji. To jest ta trasa, o której mówiłem wam, że nie wiem, czy gdzie ona jedzie. Widzicie, tu była restauracja, my jechaliśmy tam górą, a teraz jedziemy tutaj. Troszkę inna trasa. I to jest to, co mówiłem, że nie wiem, gdzie się tam zjeżdża w poprzednim zjeździe. I to jest właśnie tu. Przedtem raz jechaliśmy całkiem z lewa, stamtąd. Raz jechaliśmy jeszcze dwa razy z tamtej strony od restauracji. A teraz właśnie jedziemy tutaj.
Jestem! I jesteśmy na dole. Teraz zjechałem z wyciągu. Tutaj.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds.
To jest najostrzejsza trasa, ale też najkrótsza z tego co widzę. Bo parę razy zakręciłem i już widać stację dolną. Do stacji zaraz będziemy przyjeżdżać z drugiej strony, a ja mojemu znajomemu powiedziałem, żeby czekał od tamtej strony stacji, żeby będę musiał się tam przepchać i jakoś próbować do niego zawołać, czyli przejść przez bramki od tej strony, wyjść na drugą stronę bramek i próbować go tam wołać. Mam nadzieję, że nie będzie widział. I tu jest dolna stacja. Nie wiem, czy już tam stoi, czy nie, bo nie widzę go. Tam właśnie zjeżdżamy z tej drugiej trasy, a ja zjeżdżam z tej strony wyciągu. Więc jeżeli tam była duża kolejka, to przypuszczam, że w takim okresie bardziej obłożonym, jakieś ferie, to z tej strony będzie łatwiej się dostać do tego wyciągu. Bez żadnych kolejek. No i teraz muszę przejść na drugą stronę, żeby go gdzieś tam znaleźć. Bo on jest z drugiej strony budynku, ma na mnie czekać. Więc się nie dogadaliśmy, bo nie pomyślałem, że od tej strony się idzie. O, chyba tu jest. Popatrzcie, skapnął się, że tu musi iść. Super. Jedziemy dalej. No już koniec zjeżdżania na dzisiaj. Za pięć minut zamykają stok, więc trzeba się zbierać do domu. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, bo dzięki temu tylko ten kanał istnieje. Ja się kieruję do wyjścia. Jeszcze takie krótkie podsumowanie. Macie na dole przy stacji macie jeszcze restaurację, bar u Jerzyka. Z drugiej strony tam jest w ulicy jest restauracja, jakaś pizzeria, więc tam też można pojeść. Tu jest plac zabaw, który pewnie w lato jest czynny, a tutaj mamy stok, z którego zjeżdżaliśmy. A ja kieruję się oddać kartę i do samochodu powoli.